Siemanko, to ja Mikołaj, tylko tutaj ustawię kamerkę. O tak. Czekaj. Gdzie? Licznik widać. Tutaj w aucie. Dobra, bierzmy sobie autko. Bo zobaczcie, nawet po ostatnim update'cie dodali materac. Nie wiem po co. Nawet dodali wysiadanie z auta i to tak, taka nazwa jest po prostu. Tutaj ostatnie nowe mody sobie powgrywałem, na przykład na Traffic Light, o jeszcze Traffic Light, a tu Smart Traffic Light. Jeszcze wgrałem sobie na działka. I ostatni odcinek o tym akrobacjach, taki króciutki był, to właśnie ten samolot był. Wszystkie te mody pochodzą z repozytorium. Dobra, weźmy sobie jakieś sportowe auto. Niech będzie Shearier FCV. Tu też nowe modyfikacje mam na niego. Dobra, i jedziemy. O jać. A ten to jest akurat z gry jak coś. A, jeszcze zapomniałam wam pokazać, bo po ostatnim update'cie jest poliftowy Lengran. Na takiej wersji, zobaczcie. Taka, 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 taka. I w ogóle inaczej wygląda, nie? Taksówka nowa, samochody niektóre nowe, nawet policyjne, radiowóz. O, ja tu ostatnio wgrałem modyfikację i o niej zapomniałem. I tutaj jest poliftowy, nieoznakowany radiowóz, a tu jest taki, wiecie, strażacki, jak Luxor nagrywał, pamiętacie? No, on nagrywał po prostu odcinek o tym. Ale dobra. To już przeszłość. Jest tutaj ruch uliczny i to tak fajnie wygląda, jak tak z pierwszej osoby jedziesz i nagle coś ci wyjedzie i uderzysz. Ale coś mi przyleżyło bardzo niedawno. Oczywiście tutaj w grze, nie? Dobra, nie ma jak tutaj driftować. To zapomniałem, że tu ABS. Niby nie ma ABS-ów, a jednak jakieś coś trzyma to auto. Nie, Mikołaj mistrz kierownicy. Miko Pranaczy. Dobra, weźmy sobie ten Subaru Impreza. A nie, to te głośne. Dobra. Poczekajcie. O, tutaj mam bardzo dobre auto. O kurde, jakieś autko tutaj miałem fajne. Ale dobra. Tu jeszcze zarąbiste mam. Ten radiowóz to dzisiaj, to ostatnio sobie wybrałem. Bo dzisiaj oczywiście ten, nie wygrywałem takiego moda.
Kurde, takie auto. Dobra, weźmy dla beki Pigeona. Gdzie ten Pigeon był? XD. O, się kręcę. Już tam trąbiole. Ja się tym nie przejmuję. Kurde. Napiszcie w komentarzu, gdzie Pigeon. A tu jest Pigeon. Pessima jest. Pod Pessimo, czyli tu. Dobra. Ten, co Screamy nagrywał, też takie auto. Tego pingwina jakby. Ja cię kręcę. Ja no dzisiaj to ja nie wiem. Nie umiem kierować. Ale chcę pewną rzecz sprawdzić, bo tak się jak się wciśnie o, to tak jest, nie? Tak się otwiera ta klapa. A jak się wysiądzie... O Jezu. Dwa razy F niechcący, ale dobra. To tu jest też chyba przycisk? Nie ma przycisku. Był! Czekajcie. O, jest. Gdzieś tu zniknął. Dobra. Tej odległości. Kurczę. A, bo kursora. Nie mogę tak ruszać. Dobra, teraz wsiądę do auta. F. I... Albo dobra, będzie lepsza aerodynamika. Pingwiny te w grze mnie rozśmieszają właśnie w tym. Jak się tak wywracają śmiesznie. O, ten to ma nitro, widzę. Jakiś lepszy silnik. Jestem na mapie... Jak to się nazywała ta mapa? Już zobaczę. O, jestem na mapie Run Country. Dobra, jedziemy dalej. A, <laughs> wpadłem w poślizg. Myślałem, że tu się da taki drift, wiecie, że odwrócenie. Ale dobra. Tego pingwina zamienimy może na ETK 600 i 400. Który to jest 600? 600, a to jest 400. 400. Albo nie. Wiem, bo ostatni odcinek, pewnie jakbym jakoś się postarał włączyć komentarze, pewnie by było: pokaż ten samolot, co ostatnio na odcinku był. To właśnie wam pokazuję, tylko nie wiem, którą wersję. Chyba była ta. Albo ta wezmę.
Zmienię kolor, jak w ostatnim odcinku było. Sowiet. Dobra, przyspieszę kamerę wysoko. O nie, wiem, co ja chciałem. Swifta wziąć. Tak, oczywiście tak się nazywa ten samolot, nie? I znowu będę musiał zmienić kolor. Paint Design, Sowiet. Dobra. O nie, za nisko. Dobra, F7. Dobra, leć, leć, leć. Jak coś, to otworzę klapę, jakby <laughs> tak, nieważne. Dobra. Jak jakiś samochód będzie jechał, a będę leciał nisko. A nawet pokażę jakieś akrobacje. Skułem podwozie. Ten ostatni korkociąg ten. Tak. Strzałka w dół. Teraz taką pętlę. Bo ostatnio mi ten to się tak nie udawały. No to jeszcze taki korkociąg. O kurczę! Niechcący nacisnąłem R-kę. Ale dobra, to się wytnie. Dobra, już jestem, już. O, ja cię kręcę. I lecimy. Czekajcie, ustawię tylko kamerę. Dobrze, tak aby było widać grę. Czekajcie, tak. Dobra, teraz przejdziemy do tych korkociągów. O nie, chyba będzie tak jak na ostatnim odcinku. Albo i nie. Jak ten samolot jakoś daje się łatwo opanować. Dobra, zrzućmy rakiety dla beki i wystrzeliwujemy. Dobra, tak. Podwozie.
Wysunięte, albo dobra, nie wysunięte. Dobra, i ten. Czy mi się wydawało, że crash gry? Albo nie. Tylko po prostu tekstury. Albo nie, po prostu. O, dobra. Cyk. Teraz się postaramy może na drodze wylądować. Albo na autostradzie. Tylko zmniejszę moc, bo zobaczcie, 400. Spójrzcie na licznik. Tu jest ta autostrada fajna. O, już spada prędkość. Tak do 200 i wylądujemy. Już spada coraz szybciej. Z G już spada. Ej, coś mnie namierza. Jakiś incoming missile. A, bo ja wystrzeliłem te rakiety i one tam pewnie gdzieś strzeliły. Albo że na nisko. No, zaraz w drzewo uderzę. Za drzewo. O, za nisko. Kurczę, gdzie ta droga jest? Jakoś tak wycelować. O, już 200 jest, tak. 50. Jeszcze trochę zwolnij, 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 samolocie. Dobra, lepiej otworzę klapę. O, tu jest droga. Albo zamknę klapę. Tylko jak mam tu O nie, zahaczę. Zahaczę. Albo i nie. Zaraz ten. O, incoming, incoming, incoming. I tak za 10 minut może skończymy odcinek, nie? O nie! Uff. Tylko krzaki. O, już 110. To my wylądujemy bez problemu. To jest wylądowanie bez problemu. Oj, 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 oj. Wsunąłem podwozie i to coś nie tak. Dobra. Resetujmy. Może weźmy sobie teraz Michela. Który to był taki dobry ten. Oczywiście modyfikacje z repozytorium.
O, bo tu inaczej się trochę steruje tym Mitchellem. I on jest strasznie zwrotny, nie taki jak ten Mi 262. Czyli Mizermisz. I coś mi siadło. Tfu, w silnikach coś poszło. W samolocie. O, coś tam słyszałem, że jakieś coś się zepsuło. Dobra, może nie będę trzymał T. O, trochę ten. To spada. Dobra. Kurde, zaczął mi się palić samolot. Nie. Dobra, wysunę podwozie. Jezu, co się dzieje z tym samolotem? Czekajcie. O. Dobra, może wylądujemy na rzece. A nie, to nie jest rzeka. Czy to jest? Czy mam po prostu schizy? Nie, to jest rzeka. Dziś lany poniedziałek. Mam nadzieję, że każdy miał mokry ten poniedziałek. Dzisiejszy. Oj, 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 zacięło mi grę. Dobra, weźmy ten samolot. Niech on tam sobie spada w dół, a ja w tym czasie sobie jakieś auto wybiorę. Niech to będzie, nie? Bandit. Bandita jeszcze nie pokazywałem. Ostatni odcinek, ten co na kładzie jeździłem, to taka pogoda była, że normalnie burza była. I pokazywałem, jak tam ten małe tornado się utworzyło. Tylko nie wiem, czy to było widać, takie piaszczyste małe był. Taki wir pyłowy. Pewnie znacie, z jakiego to filmu te auto teraz mam. O Jezu, tutaj tory! Dobra, usunę ruch uliczny i ustawię pociąg. I tak się spotkamy, gdy ustawię pociąg. Właśnie jestem w trakcie ustawiania pociągu. I tutaj widzicie, że tam te auto rozwalone jest te, co przed sekundą rozwaliłem. Dobra. Rozwaliliśmy, znaczy się. Dobra. Ja już ustawiam pociąg i widzimy się, gdy ustawię.
Czekajcie. Nie no, ja to nie wiem, jak ustawić ten pociąg. Ustawiam, ustawiam, ustawiam i nic. I mi się wykoleił tak. O, myślałem, że jest crash z gry. Dobra. Weźmy sobie jakiegoś moda, może jakiś nowy jest mod. Heist. Update. Jeżdżący po wodzie. Bolid. What? Wendover. A, to ten Wendover nowy. To ja go mam przecież. Tutaj rama jest zmieniona. Oczywiście kolor ramy, nie rama. Nie no, nie widzę nowych modów. Dobra, jedziemy. No zobaczcie, no takie same, tylko tutaj ten kolor był zmieniony. I to jest mod. Nie wiem, po co ktoś to takie rzeczy tworzy. Ej, zauważyłem, że jakaś dziwna kierownica jest w tym Wendoverze tym, co akurat jadę. Jedziemy, znaczy. Jezu, ciągle się mylę. Iu. I ziu. Dobra. Mam pomysł. Ustawię blokadę policyjną i widzimy się, gdy ją ustawię. Jestem w trakcie ustawiania blokady drogowej i chyba mi skraszowało grę. Albo i nie. Dobra, widzicie. Już ustawiłem blokadę drogową, ale teraz widzicie tą ciężarówkę. Myśleliście, że to policyjna pewnie, nie? Czekajcie. O tak. Myśleliście pewnie, że to jest policyjna, a to nie jest policyjna, tylko to jest z rampy taka, wiecie, że ma to zniszczyć tą blokadę. Tylko jak mi skraszuje gra, to jest wina tego małego dziadostwa, które postawiłem. I tak byśmy skończyli o 23. Odcinek. Oczywiście witam wszystkich, którzy oglądają na przykład odcinek, jak to się nazywa, w dzień, bo ja to teraz nagrywam w tym, o 20, o Jezu, tak jakby w nocy. Dobra, zobaczcie to w spowolnionym tempie, może tak 8 razy, albo i 100 razy. Zobaczcie, widać, jakby to było przyleżone, ale to tylko 100 razy. No to jest spowolnione.
No już 3 minuty jeszcze do końca. Ej, to tak te ma... Jak to ETK normalnie zmiotło z powierzchni ziemi. Ach, przebiłem się. Nie no, muszę coś twardszego. Jakąś twardszą blokadę. Bo te auta normalnie one nie dają rady zatrzymać. Może jakiś The Series zatrzyma? Undercover? O. Musiałem przetestować syrenę. Może wojskowa ciężarówka zatrzyma. A jak te pojazdy nie zatrzymają, to weźmiemy czołg. Bo mam modyfikację na czołg. Jak to nie zatrzyma tej rozpędzonej ciężarówki, to ja nie wiem, co jest nie tak. Może 16 razy. I ten ostatni odcinek składem na końcu filmu mi tak... Bo ja to nagrywam wszystko na telefonie i mi pamięć wewnętrzna się skończyła. Na serio? Na serio? To jeszcze nie zatrzymało? FBI Ranger? Ja cię kręcę, to ja autobus policyjny stawiam. A, dobra, jeszcze dajemy jedną szansę. I jak ta ciężarówka przebije to, to dajemy czołg. A jak z czołgiem, to ja nie wiem. To 50 czołgów wstawię. Przebije czy nie przebije? A, już. Zobaczcie, jak się przebijamy. No ej, to zatrzymało!
XD, to zatrzymało. Ale co to jeszcze chcę przetestować? Nie będziemy resetować tamtych aut, bo jeszcze mam taką fajne autko. To jest Super Hero i wam tylko pokażę i kończymy odcinek. Jet. Ja cię kręcę. Ja cię, jak to się wbił! Oh my god! Oh my god! To jest... Patrzcie! Tyle zostało z autobusu policyjnego. Nie no, dobra. I jeszcze czołgi postawimy i już kończymy. Czołg, tu jest czołg. A jak czołgi przebije, to ja stawiam pociąg. Nie, czołgu do tyłu. Niech się ten czołg zatrzyma. Dobra, bierzmy to autokar i kończymy. Uuu, nie! Źle. Czy na serio? My? Nas? Nie zatrzymały nawet czołgi? Nie no, trochę przyladżyło. Powtórka. Bo my nie trafiliśmy tak płynnie. Ja cię kręcę, zapomniałem. Kurde, kursor mi się w ten. Rozwaliliśmy czołgi. Przy okazji tutaj ETK. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. To już koniec dzisiejszego odcinka. Cześć!